Dzień dobry. W dzisiejszym filmiku bardzo krótko o moim monokularze Zeiss D T I jeden przez dziewiętnaście. Monokular termowizyjny. <clears throat> Tak naprawdę jest to mój drugi monokular termowizyjny. Pierwszy to był Infiray A P zero dziewięć. Ten pierwszy monokular odesłałem dlatego, że były problemy z jego obsługą i ja go po trzech dniach próbowania, dogad-, prób dogadywania się z nim uznałem go za urządzenie kiepskie. Spakowałem go, poszedłem na pocztę i odesłałem do sklepu. W Infiraju były po prostu problemy z tym, żeby połączyć się przez sieć W LAN z telefonem, <clears throat> żeby móc, móc sterować tym urządzeniem z telefonu. No, tutaj takowych problemów myślę, że nie ma. Zarówno Infiray A P zero dziewięć, jak i Zeiss mają swoje aplikacje. W Zeissie jest to Zeiss Hunting, aplikacja, którą oczywiście już mam na telefonie. Tak szybciuteńko powiem o tej aplikacji, że łączy się bezproblematycznie z urządzeniem, a pozwala na obsługę trybów kamery. I to tyle wiem na razie o tej aplikacji. No poza tym, że niestety aplikacja nie jest w języku polskim. Mówię o aplikacji, którą ściągamy sobie na telefon, żeby móc współpracować z tymże urządzeniem. Dobrze, to teraz może je rozpakuję i pokrótce bardzo omówię. Producent mówi o tysiącu metrach detekcji, że na tysiąc metrów będzie to działało. Ja jestem realistą. Uważam, że jeżeli osiągnę detekcję obrazu na odległość trzystu do czterystu metrów, to już będę bardzo zadowolony.
I taki zasięg wydaje mi się bardzo realny. Chyba zresztą nie ma jeszcze takiego urządzenia, które... Mówię o, termo, o monokularach oczywiście, nie o lunetach celowniczych, które pozwala na dobre rozpoznanie celu na, na odległość tysiąca metrów. Na pewno będzie widać jakąś tam plamę, ale, ale, ale nie wierzę w to, żeby mi pozwoliło to rozpoznać zwierzynę. Dobrze, rozpoczynamy. Zeiss, jak widać, jest w takim kosztownym opakowaniu, a nawet w dwóch. Tutaj na opakowaniu, jak widać, jest nazwa Carl Zeiss A G z siedzibą w Oberkochen w Niemczech, ale produkt wyprodukowano oczywiście w Chinach. Mam nadzieję, że pan Zeiss zadba o kontrolę techniczną swoich fabryk chińskich. Tyle mogę mieć nadziei. Dobrze. Aha, tu jest jeszcze aplikator, podany kod Q R, żeby wejść sobie na stronę na stronę producenta. Dobra. Teraz tak. Otwieramy pudełko i cóż mamy? Na początek mamy tenże monokular. Ja za chwileczkę do niego wrócę, więc tylko pokazuję, że jest. Następnie poza monokularem, co my tu mamy? E, mamy kabel do ładowania. Nie ma, nie ma ładowarki w zestawie, jest tylko kabel, a jest taki dosyć gruby, dosyć sztywny. Wydaje mi się, że przewód w nim zastosowany ma dosyć dużą przepustowość, więc być może będzie ładnie to ładowało. Jest pas do noszenia na szyi. Oczywiście z napisem Zeiss. Wykonany chyba nawet całkiem nieźle. Chyba jakiś neopropen, coś w tym stylu. Jest drugi pas do zawieszania futerału z urządzeniem na szyi, na ramieniu. Jest hmm, gwarancja i jest skrócona instrukcja obsługi, również w języku polskim, to jest bardzo miłe. A, strona pięćdziesiąt dziewięć.
A, jest strona pięćdziesiąt dziewięć. Nie, to nie tu. Po co ja przeczytałem? czterdzieści osiem, przepraszam. czterdzieści sześć, czterdzieści siedem i czterdzieści osiem. Aha, dobra. Czyli tutaj to są wskazówki dotyczące bezpieczeństwa, żeby nie gryźć, nie łykać, nie podpalać, nie używać zamiast łyżki do nakładania zupy. A, a tutaj, w tej drugiej książeczce, gdzież tu ona jest po polsku? A, pięćdziesiąt dziewięć to jest ta książeczka, dobra. Ja otwierałem oczywiście ten zestaw, zanim zacząłem cokolwiek robić. Tutaj, zanim zacząłem nagrywać. Więc to nie był taki prawdziwy unboxing. czterdzieści siedem, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć. Tak jak mówiłem, jest tutaj skrócona instrukcja obsługi. Oczywiście ostrzeżenie, że należy przestrzegać załączonych wskazówek bezpieczeństwa. Pewnie, żeby nam dziecko nie połknęło urządzenia. Ciekaw jestem, jak to możliwe. No ale to już jest inna bajka. E, ta skrócona instrukcja obsługi, no, pff, uważam, że jest wystarczająca. E, jest no, na tyle dobra, że, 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 że pozwoli nam się zająć tym urządzeniem. E, tutaj są oczywiście też gdzieś, a, są i tutaj dane techniczne, więc długość ogniskowej dziewiętnaście przez F jeden przez zero, zasięg detekcji Od tysiąc metrów lub w yardach tysiąc dziewięćdziesiąt cztery. Subiektywny kąt widzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Czyli są tu jakieś dane, natomiast mówię, ja osobiście w te tysiąc metrów detekcji tak, przepraszam, nie wierzę. Na pewno jest to możliwe przy dobrych lunetach myśliwskich, nawet tych termowizyjnych, ale jakoś w to urządzenie, że na tysiąc metrów zrobi pełną detekcję, to ja przepraszam bardzo, ja nie wierzę. No dobrze. Teraz coś o tym urządzeniu. Podobnie jak w urządzeniach firmy Hikmicro, jak w urządzeniu Infiray, tutaj mamy sterowanie dioptrią. Tutaj mamy pięć przycisków od menu i od włączania, włączania. No i obiektyw. Obiektyw również regulowany, również można sobie wyostrzyć ostrość obrazu. W jakimś tam niewielkim, ale jednak można zakresie to poprawić. A teraz tak, zaczniemy od góry. Tutaj zaraz nad obiektywem jest włącznik albo włącznik, jak kto woli. E, przycisk ma dwie funkcje, czyli włącz, wyłącz i uśpij, pobudź. Jeżeli nacisnę go długo, to po prostu włączę urządzenie. E, następnie stwierdziłem, że nic teraz nie będę oglądał, bo sobie zrobię kanapeczkę albo kawy się napiję siedząc na ambonie. No to naciskam króciuteńko raz i, i urządzenie usypia. Wzbudzenie jest błyskawiczne, trwa chyba niespełna sekundę, więc tutaj nie ma się do, do czego przyczepić. Następny przycisk służy do wykonywania zdjęć, do robienia filmów. Jeżeli przytrzymamy go chwilkę dłużej, pokaże nam się symbol kamery, zaczniemy nagrywać. Jeżeli krócej, no to aparat i będziemy robili zdjęcia. Podobno jest możliwość wykonania zdjęcia w czasie robienia filmu. Aż tak jeszcze tego sprzętu nie poznałem, więc jeszcze tej możliwości nie znalazłem.
Tutaj mamy a, suwak, tak to nazwę, do przechodzenia w menu. I tutaj mamy włącznik menu głównego i przełącznik trybu pracy. To znaczy, że tutaj mamy chyba sześć czy osiem kolorów, w jakich to urządzenie pracuje. I naciskając w sposób krótki możemy sobie zmieniać tryby, tryby, w jaki obraz nam się wyświetli. Od takiego typowo termowizyjnego, tutaj to jest pod nazwą tęcza, aż do takich szarości i bieli. Natomiast dłuższe przytrzymanie przycisku spowoduje wejście w menu i wtedy tymi dwoma przyciskami poruszamy się w menu góra-dół. Jeżeli jesteśmy na linii, która nas interesuje, czyli na przykład sieć W LAN, naciskam krótko przycisk, przesuwam włącz, wyłącz, zatwierdzam znowu urządzeniem i znowu sobie idę gdzieś dalej, na przykład do daty, do godziny, do języka. Urządzenie posiada menu w języku polskim, także tutaj nie ma z tym problemów. Tak jak mówiłem na początku, tu jest regulacja dioptrii. Co mogę powiedzieć? Ja chodzę w okularach i nie zdejmuję okularów do użycia tego urządzenia, ale mimo to widzę w nim i to całkiem nieźle. Pewnie gdybym zdjął sobie to, to, to zresztą zaraz zobaczę i będę mógł się podzielić opinią. Włączymy sobie urządzenie. Dobra, już się włącza. Chciałem pokazać, ale nie potrafię. Przepraszam bardzo. Nie potrafię. Dobra, ja sobie zdejmę okularki. Spróbuję spojrzeć na garnuszek, bo akurat obiad sobie gotuję. O. Więc tak. E, przy mojej wadzie wzroku Minus cztery, minus dwa. Hmm. Oczywiście dostrzegam ten garnek, natomiast nie widzę go precyzyjnie, więc tutaj chciał, nie chciał, w okularach używać musiał. Hmm. Ja spróbuję jeszcze teraz nagrać, może uda mi się pokazać, chciałbym bardzo. Menu troszkę. Dobra. Nie wiem, czy to mi się uda. O, coś, coś. Jeżeli jest to widoczne, będzie mi bardzo miło. W każdym razie tam jest menu w języku polskim. I teraz tak. Przechodzę sobie tymi strzałkami w bok. O, o, właśnie w ten sposób. Jeżeli chcę coś zmienić w menu, to klikam sobie ten duży przycisk z tyłu. Wchodzę w menu i mogę sobie zmieniać. Także obsługa jest taka bardzo prosta. Nie jest to żadne urządzenie bardzo skomplikowane. Ja go wyłączę, ponieważ ja go w tej chwili w domu nie używam, nie mam po co. Co mogę powiedzieć? To są moje pierwsze wrażenia, więc oczywiście ja mogę się mylić absolutnie. Urządzenie wydaje mi się bardzo solidnie wykonane i trwałe. Jak to będzie? Nie wiem, zobaczymy. E, czy jakieś wady tego urządzenia dostrzegam? E, tak, uważam, że wadą jest to, że tutaj mamy wewnętrzną stałą baterię. Co to oznacza? Ano to oznacza tyle, że jeżeli bateria nam szlag trafi, to pewno już jej nie wymienimy. Zapomniałem jeszcze powiedzieć o dwóch rzeczach. Tu jest oczywiście port ładowania U S B C, czyli każdym kablem do telefonu powinniśmy go naładować. A tutaj dodatkowo ten otwór daje nam możliwość zamocowania urządzenia na statywie takim fotograficznym. Tu jest w środku gwint. Co uważam za przydatny może gadżet, jeżeli ktoś chciałby sobie postawić urządzenie gdzieś na statywie, wziąć telefon do ręki i operując telefonem nagrywać obraz, a przy okazji widzieć, co tam widać w obiektywie bez, bez trzymania urządzenia w ręce. Także to tyle na temat tego urządzenia. Ja postaram się je zabrać w krótkim czasie na łowisko.
I wtedy postaram się zrobić coś więcej. Ale tak jak mówię, urządzenie połączyło mi się bezproblemowo z aplikacją w telefonie poprzez sieć W LAN. Nie miałem z, tych najmniej, z tym najmniejszych problemów, co było dla mnie miłym zaskoczeniem, ponieważ urządzenie Infiray A P zero dziewięć, no przykro mi to mówić, wyrzucało, rozłączało cały czas i nie mogłem ani zaktualizować oprogramowania, nie mogłem nic. A w końcu nie po to wydaję pieniądze, żeby korzystać z urządzenia w jednej trzeciej czy w jednej dziesiątej, prawda? E, także to tyle dzisiaj o tym urządzeniu. Ja jeszcze wrzucę, e, wrzucę do tego, podłączę do tego filmiku krótki filmik, kiedy nagrywałem mojego kociambra. E, filmik nie jest najlepszej jakości, no ale tak jak pewien pan z Pałacu Namiestnikowskiego, ja się cały czas uczę, więc kamerzysta ze mnie raczej marny. Dobrze, dziękuję. To dzisiaj na tyle. Życzę miłego wieczora i do usłyszenia. I do zobaczenia, mam nadzieję. Aha, jeśli można prosić, jeżeli komuś się spodoba filmik, proszę łapkę w górę. Tak, dla zasięgów. Jak komuś się podoba to, co robię, to proszę również o subskrypcję, e, ponieważ nie jestem żadnym, nie mam żadnych sponsorów. To, co robię, robię za swoje pieniądze. Robię to w tej chwili dla własnej satysfakcji. A co z tego będzie dalej, no to zobaczymy. Dziękuję, do usłyszenia. Pozdrawiam.